Ewelina Flinta, zaczniemy od tej sukni. Co to za kreacja?
To jest kreacja duetu krakowskiego Femini.
A skąd ten wybór?
Skąd ten wybór? Jest taki wspaniały sklep w Warszawie, Young Polish Designers. I jest to właśnie kreacja młodych polskich zdolnych projektantów.
Mamy reklamę, pożyczona czy kupiona?
Ja czasami kupuję, owszem, ale gdybym kupiła tą sukienkę, to bym ubrała ją tylko dzisiaj, pożyczona. <laughs>
Tak wypytuję, bo do tej pory Ewelina Flinta się kojarzy, nie wiem, ze spodniami khaki na przykład. Przynajmniej z początków kariery.
Jesteś bardzo nie w temacie w takim razie. <laughs>
Coraz bardziej kobieca.
Jak najbardziej tak. Im bliżej mi do 30, tym bardziej czuję progesteron w swoim ciele. Zdecydowanie.
Ile masz Fryderyków?
Nie mam żadnego. Byłam raz nominowana do Fryderyka.
Jak będzie za rok?
To nie było. Za rok może nie, ale za 2 lata może tak.
Za co za 2 lata?
Zobaczymy.
A jakieś plany, jakaś płyta, co się dzieje?
Jak najbardziej pracuję nad płytą. Proszę, proszę się nie martwić o mnie, ja sobie naprawdę świetnie radzę. Pracuję ostro, aczkolwiek długo, jak już co niektórzy wiedzą. Ale będzie dobrze. Na pewno płyta będzie bardzo dobra, bo ja po prostu wydłużyłam specjalnie ten czas nad pracą, żeby ona była naprawdę dobra i dopracowana.
No nie byłbym sobą. Czy lubisz takie serwisy jak Pudelek, Lansik i tak dalej?
Nie.
A zrobili ci krzywdę?
Wiesz co, chyba nie, bo ja nie daję powodów ku temu, żeby ktokolwiek mi robił.
Ale w fakcie zdjęcia paparazzi z basistą były, przyznaję się. Jak jest teraz?
Pozwolę sobie pominąć te pytanie i przemilczeć.
No więc mamy milczenie Eweliny Flinty, ale czekamy na płytę. Na płycie nie będzie milczeć.
Na płycie nie będzie milczeć, będzie śpiewać.
Dobra, dzięki wielkie. Pozdrawiam, dzięki.